No, prawie 2,80.
Jest mega późno i mało tego, jeszcze jest jeden mały problem. Właśnie przyjechały kolejne płyteczki, moi drodzy, zobaczcie to. Kolejny big, big format. Dzisiaj będę też je ciął i będę je kleił, wam pokażę zaraz gdzie. Będzie to w kuchni. I mam do zrobienia tutaj takie trzy części. 1, 2 i 3. No i oczywiście obróbka tego okna. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak to będę robił, to zostańcie ze mną, a ja wam pokażę, co tutaj będę rzeźbił. Są kolosy, naprawdę wielkie kolosy. Patrzcie na to. Mierzymy tego byka.
No, prawie 2,80.
Nieźle. To jest duża płytka. Dobra, mam pierwszą płytkę już tutaj położoną, przygotowaną do cięcia i utnę ją sobie na 217 cm i później utnę też ją od boku, żeby zrobić wejście do okna. Tam trochę na styk to jest wszystko, ale będzie fajnie. Później postaram się połączyć te żyły z tymi żyłami, które tutaj są na tej płytce, żeby była ciągłość, więc będę z tej płytki jakby wycinał taki kwadrat, który by szedł nad oknem, żeby jakoś tą ciągłość tych żył zachować. No dobra, no i słuchajcie, jesteśmy na drugi dzień. Mam ja już tą część jedną przygotowaną, uciętą i przeszlifowaną na 45 stopni. Nie jest to łatwa płytka, bo ona ma takie górki, takie zniesienia, więc te cięcie, ono jest trudne do zrobienia, powiem, żeby to później, kiedy się połączy z drugą płytką, dobrze wyglądało, ale tutaj już będzie wchodziło w grę po prostu umiejętne profilowanie tych narożników później żywicą i będzie ładnie. Dobra, ja biorę się za rozrobienie kleju i lecę zaraz wkleić tą płytkę i lecimy dalej z robotą.
No dobra, czyli płyteczka już pierwsza w kuchni siedzi. Prezentuje się bardzo ładnie. Miałem trochę z nią problem, bo zbyt dokładnie ją przycięłem, a tam u góry jest jakiś mały brzuszek i kurczę, no nie chciała mi wejść, dlatego musiałem ją znowu ściągnąć na nowo, obniżyć sobie tą deskę tutaj, nie? Widać, że wkręciłem śrubki troszkę wyżej. Obniżyłem ją i włożyłem na nowo i siedzi bardzo ładnie. A teraz się wezmę za kolejną sztukę i wytnę sobie tą tutaj, w ten narożnik. Oczywiście postaram się, żeby też tutaj te żyły ładnie przechodziły, nie? Dobra, idę sobie ściąć tamtą część i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało już z tym tutaj położonym. Myślę, że ta kuchnia naprawdę będzie bardzo ładnie wyglądać. Natomiast czeka mnie wyzwanie z tą płytką tutaj. To nie będzie łatwe, ale co? Damy radę. No i mamy to. Płyteczka jest przyklejona. Udało się ładnie przeciągnąć te wszystkie wzory, widzicie? Tam też, ale jak widać ona jest właśnie sfalowana, więc ja tutaj będę musiał już sobie ładnie ten narożnik później wyprofilować już żywicą. Postaram się zrobić też te przejścia ciemną żywicą. Może mi się uda, jak mi się uda, to będzie to bardzo fajnie wyglądało, bo będzie jakby cała ta ciągłość zachowana. Ale to pewnie w dalszych odcinkach, w dalszych filmikach. Póki co ja teraz będę chciał sobie wyciąć tą płytkę. To też nie będzie łatwe, bo chcę sobie połączyć te żyły tam. Zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Nic. Wymierzam i lecę dalej z robotą. To teraz sobie tą płytkę przetnę, już ją tu wytargałem z tej skrzyni. Ale trochę to będzie skomplikowane, bo muszę ją też po długości przeciąć całą i tą żyłę. Widzicie, tą żyłę chcę połączyć z żyłą z tamtej płytki i to też takie w miarę proste nie będzie, ale no myślę, że dam radę, nie? Mam nadzieję, że mi ta płytka nie pęknie, bo tutaj dojdzie do różnych skomplikowanych akcji. No nie ma lekko, ale damy radę, damy radę.
Nie było łatwo, ale płytka jest wstawiona u góry. I teraz wam pokażę, o co mi chodziło z tym cięciem. Widzicie, jak fajnie to się zgrywa? Popatrzcie. To sobie przechodzi ten rysunek dalej. O to mi w tym wszystkim chodziło. Teraz wytnę sobie te kolejne płytki tutaj. Tutaj od dołu nie przyjdzie płytka, tylko będzie zrobiona gładź i będzie pomalowany, ponieważ nie mam po prostu na tyle materiału. No i dobra, słuchajcie, kończę dzień na dzisiaj, bo już jest mega późno i mało tego, jeszcze jest jeden mały problem, ponieważ wam pokażę. Ja mam resztkę z tej płytki, która ma dokładnie 47 cm. Jeżeli teraz ja bym chciał z niej zrobić tą wnękę, to tutaj mam 20, a tutaj mam 30, czyli brakuje mi 3 cm, żeby dojść z płytką ładnie do końca, a nie mam już materiału, żeby wziąć z innej płytki. I teraz, drodzy widzowie, piszcie w komentarzach, co byście zrobili, czy macie jakieś rozwiązanie na to. Będę wam mega wdzięczny. A ja później wam nagram, co tu rozkminimy, nie? Na chwilę obecną będziemy rozmawiać z architektem, z inwestorem już rozmawiałem, ale no miałem tylko dwie płytki i zresztą wam pokażę, jak to wygląda, nie? Bo to jest tak, że mam tą docinkę i widzicie, mam tą docinkę, ona jest cała nieruszona. Tutaj te najdłuższa resztka ma 120, czyli brakuje mi 10 cm od góry do dołu, wtedy nawet już pomijając tego, że nie byłoby przejść. A tutaj już mamy całkiem inny rodzaj płytek, więc nie mam materiału. Więc no jest tutaj mały, drobny problem. Także jeżeli macie jakieś pomysły, drodzy widzowie, to naprawdę doceniam każdy pomysł, żeby to rozwiązać. Brakuje dosłownie 3 cm. I teraz tak, co tutaj dać, żeby to nie wyglądało jak jakaś popelina? No wiadomo, zawsze można kupić trzecią płytkę, nie? Ale no te płytki akurat to są najdroższe, jakie są tutaj na tej budowie i no nie chcielibyśmy wchodzić w kolejne koszty, nie? Dobra, to tymczasem na razie i pozdrawiam serdecznie.